Posterunek Policji w Kozach został utworzony w celu usprawnienia realizacji podstawowych zadań policji. Mieszkańcy będą mieli możliwość bezpośredniego sygnalizowania lub zgłaszania o zdarzeniach i sytuacjach zagrażających bezpieczeństwu ludzi lub mienia, a także zagrażających bezpieczeństwu i porządkowi publicznemu. Stworzono w ten sposób warunki umożliwiające szybszą reakcję policji na napływające sygnały i zgłoszenia.
Panie, panowie oficerowie! Panie nadinspektorze, dowódca uroczystości, podinspektor Mariusz Kuliński melduje gotowość do uroczystości otwarcia siedziby posterunku policji w Kozach.
Szanowny Panie Pośle, Panie Wojewodo, Panie Wójcie, Panie Komendancie Wojewódzki, Komendancie Miejski, policjantki, policjanci, pracownicy policji, Szanowni Państwo. Jest mi niezmiernie miło, że mogę uczestniczyć w otwarciu posterunku policji w Kozach. Oddawanie zmodernizowanych posterunków to z jednej strony poprawa warunków pracy policjantów w ciężkiej służby, a z drugiej zaś strony stworzenie warunków, odpowiednich warunków na przyjęcie samych mieszkańców. Zmieniamy filozofię funkcjonowania polskiej policji. Filozofię polegającą na jak najbardziej zbliżeniu policji do społeczeństwa, do poznania potrzeb tego społeczeństwa, tak żeby móc właściwie reagować na te potrzeby. Gratuluję, bo otrzymywanie takiego narzędzia, czyli tej nowoczesnej, zmodernizowanej siedziby, mobilizuje również do dalszej pracy. Życzę wielu sukcesów i skuteczności w zakresie pracy na rzecz bezpieczeństwa mieszkańców gminy Kozy, a również będących cząstką budowy bezpieczeństwa powiatu Bielsko-Biała, garnizonu województwa śląskiego. Dziękuję bardzo.
Przemawiał pan komendant, nadinspektor Jan Lach. Dziękuję panu komendantowi.
Niech on służy dla dobra mieszkańców.
Dziękuję bardzo. Gratuluję szerokiej drogi w pracę. Powodzenia.
Panie, panowie oficerowie! Panie nadinspektorze, dowódca uroczystości, podinspektor Mariusz Kuliński melduje zakończenie uroczystości.